Do wykonania prezentowanych przykładów konieczne jest instalacja systemu Comarch E R P X L na serwerze I I S, poprawna konfiguracja współpracy pomiędzy systemami Comarch E R P X L oraz Comarch D M S, nadanie użytkownikowi I I S User uprawnień do zapisu w katalogu bin ukośnik script C S bin. Katalog znajduje się w katalogu, w którym zainstalowano aplikację web Comarch D M S. Skopiowanie biblioteki C D N A P I numer wersji kropka net kropka D L L do katalogu bin ukośnik script C S bin. Biblioteka znajduje się w katalogu, w którym zainstalowano Comarch E R P X L. Dodajemy nowy typ obiegu, w którym przeprowadzona będzie akcja zatwierdzania faktur zakupu w systemie Comarch E R P X L. Typ obiegu nazwiemy zatwierdzanie faktury i nadamy prefiks Z F Z. W naszym przykładzie wykorzystamy trzy kontrolki. Dokument elektroniczny, w której wskazywana będzie faktura zakupu do zatwierdzenia. Kontrolkę nazwiemy faktura zakupu, nadamy identyfikator, wskażemy spółkę, dla której konfigurowany jest typ obiegu oraz określimy typ obiegu faktura zakupu. Kontrolka typu własna akcja. Na podstawie kodu C Sharp wprowadzonego w kontrolce dokumenty F Z będą zatwierdzane w systemie Comarch E R P X L. Kontrolkę nazwiemy zatwierdź dokument, określimy identyfikator kontrolki i wskażemy spółkę. Kontrolka typu komunikat przejmie z kodu własnej akcji komunikaty. Kontrolkę nazwiemy M S G i nadamy tytuł komunikatu status działania A P I E R P X L. W kontrolce własna akcja dla opcji C Sharp Script klikamy w link ustaw. Otwiera się okno, w którym zmieniamy miejsce wywołania skryptu na proces exe, otwieramy okno referencje, w którym wpisujemy nazwę biblioteki A P I, w naszym przypadku C D N A P I dwa tysiące dwadzieścia jeden kropka net kropka D L L i zapisujemy. Następnie dodajemy kod C Sharp do obsługi przykładu. W pierwszej kolejności dodamy zawartość pliku wzorzec A P I X L. Plik dostępny jest na indywidualnych stronach dla partnerów w obszarze Comarch D M S przykłady. Rekomendujemy wykorzystanie wzorca jako bazy dla własnych rozwiązań. W treści wzorca A P I X L należy wprowadzić nazwę firmy oraz dane autoryzacyjne Comarch E R P X L. Następnie klikamy Kompiluj i zapisz. W definicji kontrolki komunikat należy ustawić mechanizm obserwowania kontrolki typu własna akcja. Wzór na wartość zostanie określony za pomocą skryptu C Sharp. Będzie to powiązanie komunikatów zwracanych przez skrypt w kontrolce własna akcja z treścią komunikatu wyświetlanego na karcie obiegu. Dodajemy polecenie globals mainframe message jeden message równa się globals mainframe zatwierdź dokument C S script text. Klikamy w kompiluj i zapisz.
Na tym etapie można zweryfikować poprawność skompilowanego skryptu C Sharp poprzez dodanie dokumentu D M S w ramach utworzonego typu obiegu i kliknięcie w przycisk Zatwierdź dokument. Jeżeli konfiguracja jest poprawna, kod wzorca A P I X L zwróci komunikat Operacja zakończona sukcesem. W kolejnym kroku wzbogacimy kod wzorca o kod obsługi A P I X L, służący do zatwierdzania dokumentu faktury zakupu wskazanego w kontrolce typu dokument elektroniczny. Przechodzimy do definicji typu obiegu i dla kontrolki własna akcja uruchamiamy okno skrypt C Sharp. W sekcji Try pod komentarzem tutaj dodaj kod obsługi A P I dodajemy polecenia, które otworzą, zmienią status i zamkną wskazany dokument. W kodzie uzupełniamy informację o źródle, z którego zostanie pobrany G I D numer dokumentu do zatwierdzenia. G I D numer równa się Globals Mainframe faktura zakupu I D. I klikamy w przycisk Kompiluj i zapisz. Zapisujemy typ obiegu i w menu głównym aplikacji wybieramy dokumenty. Dodajemy nowy dokument w ramach przygotowanego typu obiegu. W kontrolce faktura zakupu klikamy w przycisk plusa i z wywołanej listy faktur zakupu z systemu Comarch E R P X L wybieramy dokument do zatwierdzenia. Następnie klikamy w przycisk Zatwierdź dokument. Jeżeli proces zatwierdzania dokumentu przebiegł bez przeszkód, zostanie wyświetlony komunikat Operacja zakończona sukcesem. Po podniesieniu dokumentu faktury zakupu do podglądu widzimy, że dokument został zatwierdzony. W drugim przykładzie utworzono typ obiegu, w którym po kliknięciu w przycisk własnej akcji generowany jest dokument faktury zakupu do systemu Comarch E R P X L. Na definicję obiegu dodano kontrolki typu kontrahent, dane tabelaryczne, własna akcja, komunikat. W kontrolce dane tabelaryczne zdefiniowano kolumny: towar, ilość, jednostka miary, stawka V A T, cena netto, cena brutto, wartość netto i wartość brutto. W kontrolce własna akcja do wzorca A P I X L dodano kod obsługujący funkcję X L nowy dokument, za pomocą którego w bazie Comarch E R P X L zostanie dodany nowy dokument. Dodajemy nowy dokument w ramach skonfigurowanego typu obiegu. Wskazujemy kontrahenta z listy kontrahentów E R P X L. W kontrolce dane tabelaryczne dodajemy elementy faktury i klikamy w przycisk Generuj dokument. Przechodzimy do systemu Comarch E R P X L na listę faktur zakupu. Na liście jako ostatni wyświetlany jest dokument wygenerowany z Comarch D M S. Skrypty użyte w prezentowanych przykładach modelowania procesów z wykorzystaniem skryptów C Sharp dostępne są na indywidualnych stronach dla partnerów w obszarze Comarch D M S Przykłady.